Idę po dawnej drodze Inków nad miastem Machu Picchu. Schodzę już po wejściu na szczyt. Wiecie, o co chodzi. Po co się robi takie rzeczy? Mogłabym zostać na dole i się nie zmęczyć. Ale w życiu chodzi o to, żeby zrobić czasem coś, co jest trudne, coś, co wymaga wysiłku, coś takiego, co sprawia, że czujesz każdy mięsień w swoim ciele, każdą komórkę. Czasami czujesz ogromne zmęczenie, a czasami cieszysz się tym, że tak łatwo udaje ci się pokonać to, co wydawało się takie trudne. Myślę, że w życiu jest tak samo, że dopóki stoisz w jednym miejscu i czekasz, aż coś się samo zdarzy i czujesz się niezadowolony z miejsca, w którym jesteś, to myślę, że taki stan może trwać i trwać i trwać <laughs> i będziesz tylko coraz bardziej niezadowolony. Ale kiedy zdobędziesz się na wysiłek, żeby zrobić coś trudnego, coś takiego, co przybliży cię do tego, o czym marzysz. To najważniejsze w ogóle jest to, żeby zrobić pierwszy krok. Czyli masz wielkie marzenie, ale myślisz sobie, że ono jest tak trudne, a ty masz tak mało siły, <laughs> że na pewno nie dasz rady. Właśnie jest dokładnie odwrotnie. Bo to tylko takie myśli zatrzymują cię w miejscu. Sam siebie w ten sposób ograniczasz i sam sobie stawiasz granice, dlatego że wierzysz w to, że nie dasz sobie rady. Tak długo jak wierzysz w to, że nie dasz sobie rady, nie zrobisz tego. Więc niezależnie od tego, jak bardzo uważasz, że nie dasz rady, że to jest zbyt trudne i zbyt skomplikowane, a może uważasz, że w ogóle to jest coś takiego, co może stać się udziałem kogoś lepszego niż ty jesteś, to tak długo będziesz stał w miejscu. Spróbuj wyjść z tego miejsca i zrobić pierwszy krok w stronę tego, o czym naprawdę marzysz. Dlatego, że wtedy, kiedy robisz pierwszy krok, uruchamia się w tobie ukryta siła, która prowadzi cię dalej. I dlatego właśnie, kiedy jestem w podróży, celowo wybieram trudne miejsca i celowo chcę zrobić coś takiego, co jest skomplikowane i co wymaga ode mnie wysiłku, co jest trudne. I tak na początku ja też nie wiem, czy sobie poradzę, ale w ogóle nie myślę o tym, czy sobie poradzę, czy nie. Po prostu to robię. I w życiu jest tak samo. I mam takie samo podejście do tego, co robię w życiu, jak do wchodzenia na trudną górę. Po prostu to robię. Robię pierwszy krok, a potem robię następne, dlatego że tego akurat wymaga sytuacja. I wtedy to się staje naprawdę proste. I tego Wam życzę.